Siemanko, z tej strony Wiciu. Nagrywam poradnik, jak zrobić prywatny serwer w Brawl Stars. Macie takie, musicie wpisać Lawarp. No, klikamy pierwsza strona, tutaj, jak widzicie. Czekamy, jak się wszystko załaduje. Dobra. No. I zjeżdżamy na sam dół, ale mi się wszystko nie... O. Na sam dół Lawarp, Mos. Klikamy tutaj. Znowu zjeżdżamy na dół, na sam dół. Na sam dół. Na, na sam, o. Tutaj, no. I potem sobie sprawdzamy. Tutaj, kto ma na iPhone, musi tutaj, ma iPhone'a, to tu musi. A ktoś ma na Androida, to Devon A P K. Tutaj wchodzimy. Oj, schodki. I Devo. No ja sobie pobierę. Zawsze.
Nie zaszkodzi.
Dobra, ja nie mogę pobrać. I tam będziecie mieli wszystko tak. Będziecie mieli prywatny serwer, tak jak ja. No, wieżyczkę. Szukamy tej, tej. M Z. To nie jest M Z. Meczek zagramy. A nie, no i macie wszystko. Dobra, zostawcie łapkę w górę i suba. A jeszcze jedną tylko skrzynkę otworzę. Po jednej. Tu jeszcze. Dobra, to zostawcie łapkę w górę i suba.